No to zaczynamy studium Psalmu 23. Tam jest tyle bogactwa, że zaczynamy. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem. Słowo daje dziś w wersji espresso jednowątkowo, krótko i na temat. Bonus wakacyjny, studium Psalmu 23, który zaczyna się od słów: Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Bogactwo tego psalmu zachwyca mnie od lat. Jedziemy werset po wersecie, aby z Bożą pomocą odkryć to, co tam jest. Zaczynamy dzisiaj właśnie od pierwszego wersetu. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. W zależności od tłumaczenia, z którego korzystasz, możesz znaleźć inne tłumaczenie tych prostych słów. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Zachwyt tutaj jest nad wszystkim, że Pan. Kim jest Pan? Że On jest. Jest, to znaczy tu i teraz, w tym samym czasie, bez żadnych przeszkód, przez wiarę w Jezusa, ty i Bóg możecie być skupieni na sobie nawzajem. To jest takie moje odkrycie. Ja i Bóg w tym samym miejscu, w tym samym czasie, tu i teraz, przez wiarę w Jezusa, bez żadnych przeszkód, skupieni na sobie nawzajem. Pan jest. Pan jest. I teraz kim On jest? On jest moim pasterzem. To znaczy, że należę do Niego, a On troszczy się o moje życie. On jest Bogiem, ja jestem Jego dzieckiem. I jeżeli któreś z tych słów cię porusza, zatrzymaj się i po prostu <laughs> poświęć cały dzień, żeby z tym słowem chodzić. Ale dalej czytamy, że niczego mi nie braknie. W angielskiej wersji, z której korzystam czasami ze strony blueletterbible.org, tam czytamy I shall not want, czyli nie będę pragnął, nie będę pragnął. Nie będzie w moim życiu braku, nie będzie w moim życiu czegoś, co sprawia, że mogę powiedzieć, że nie mam, kiedy wiem, że Pan jest moim pasterzem. I to nie oznacza, że ciągle mi się wszystkiego przelewa, ale żyję z takim nastawieniem, że Bóg się o mnie troszczy, że nie jestem sam. Nie będę pragnął, nie będę łaknął. Różne słowa możemy tam znaleźć. Ciekawostka też, jeśli chodzi o pasterza, bo może czasami to pasterstwo Boże kojarzyć się z takim NFZ-em, z takim ośrodkiem pomocy społecznej, z taką przychodnią dla tych, którzy sobie nie radzą. I tak Bóg ma serce dla każdej osoby. Natomiast kiedy zajrzymy sobie do Księgi Ezechiela, tam w rozdziale 34 jest taki opis pasterzy, jak to Bóg napomina pasterzy izraelskich. I w wersecie 16 Bóg mówi, że owcę zagubioną odszukam, zabłąkaną sprowadzę, Skaleczoną opatrzę, chorą umocnię, ale uwaga, tłustą i mocną będę ochraniał. Będę pasł sprawiedliwie. Tłustą i mocną będę ochraniał. Czyli Bóg widzi też w nas to, co dobre, to, co silne, to, co cenne, to, co już udało się zrobić. I te cechy osłania, te cechy otula. Takie ma serce. Więc Bóg jest Bogiem każdej owcy, która to Jego pasterstwo uznaje. I wie, że tak czy owak nie zależy od siebie, bo ma Boga jako pasterza. Pochodź dzisiaj proszę z tym pierwszym wersetem. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Ja kiedyś rozważałem przez chyba 40 minut dwa pierwsze słowa. Pan jest. I do dzisiaj pamiętam to rozważanie. Niech Duch Święty Cię w tym poprowadzi. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.